Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Marcin Konopiński, moi drodzy, rozpoczynałem program Szansa na wygraną. <clears throat> Już oczywiście zapraszam do wspólnej zabawy. Dzisiaj oczywiście mnóstwo zagadek przygotowanych, jak zawsze. I dzisiaj mamy, moi drodzy, wtorek, także coraz bliżej zbliżamy się do końca ferii. Mamy dzisiaj wtorek, także musimy rozwiązywać mnóstwo zagadek. Pierwsza zagadka, która pojawi się na ekranie, no już się zagadka pojawiła. I co należy, moi drodzy, zrobić? Nie mamy żadnej koperty na razie, nie mamy żadnej tablicy również. No ostatnio, moi drodzy, przy tej tablicy tak się markerem pomazałem, że ciężko mi było to zmyć. No ale dobrze, w takim razie przyjrzyjcie się dokładnie pierwszej zagadce. Należy, należy znaleźć ludzką twarz. No czyli zagadka prosta chyba na samym początku programu nie jest. Reżyser, moi drodzy, mówi, że zagadka jest prosta, żebym was nie wprowadzał w błąd. No dobrze, no skoro reżyser mówi, że zagadka prosta, no to niech mu będzie. No to ile za tą prostą zagadkę proponujesz? dwieście punktów, no dobrze. dwieście punktów, moi drodzy, za znalezienie ludzkiej twarzy. Zdaniem reżysera jest to prosta zagadka, także już się przyjrzyjcie, zastanówcie. A ja oczywiście przypomnę zasady naszego programu, bo już reżyser mnie pośpieszy. W naszym programie może wziąć udział każda osoba. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, no takie jak te na przykład, do których może zgłosić się dzwoniąc na Skype'a pod nazwą widoczną na dole ekranu. Przypominam, że opłata za połączenie jest darmowa, nic za to nie płacicie. Aby dostać się do studia, trzeba trafić na otwartą linię. Nie każda linia łączy ze studiem, musi zgłosić się we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jest już telefon. Halo, halo. Tak szybko, jaka jest odpowiedź?
Dobry, dobry. Bardzo ładna bluza, trójeczka.
Proszę jeszcze chwilkę zaczekać, tutaj muszę troszkę podgłosić, bo strasznie słabo słyszę.
Dobrze, dobrze.
O, może teraz, jaka jest odpowiedź?
No bardzo ładna bluza i trójeczka.
Trójka, tak? Już oczywiście sprawdzamy, no dziękuję. No, już oczywiście, moi drodzy, sprawdzamy, ale tak się zdziwiłem, że tak szybko zadzwonił telefon, czyli jednak reżyser miał rację, że ta zagadka, moi drodzy, jest prosta. dwieście punktów oddaję bardzo serdecznie, gratuluję, jeszcze zasad nie zdążyłem przypomnieć, a tutaj już. Przypomnę jeszcze, moi drodzy, że aby zdobyć nagrodę, należy udzielić prawidłowej, prawidłowej odpowiedzi na antenie, a więcej oczywiście na w w w kropka szansa na wygraną kropka p l kropka t l. No dobrze, jest kolejna zagadka. No tutaj to już na pewno reżyser mi nie mówi, że, za, że ta zagadka jest łatwa. Mamy tym razem dwadzieścia pól, moi drodzy. Ja jeszcze przy poprzedniej zagadce nie zdążyłem wytłumaczyć, o co chodzi i już zadzwonił telefon. No świetnie, rozpoczynamy nowy tydzień. Ostatni tydzień lutego, moi drodzy, zobaczcie, jak czas nam bardzo, bardzo szybko mija. dwieście punktów w tym momencie, kolejne, za znalezienie również ludzkiej twarzy. Tylko że mamy już troszkę więcej tych pól. Jeszcze raz, moi drodzy, przypomnę, o co chodzi, tak? Mamy zdjęcie rozsypanych ziaren kawy. Ziarna kawy.
No i mamy dwadzieścia pól, tak? Te zdjęcie jest podzielone na dwadzieścia pól, dwadzieścia kwadracików. I w którymś polu znajduje się ludzka twarz. Zamiast ziarenka kawy po prostu mam ludzką twarz. Tak jak w przypadku poprzedniej zagadki. No moi drodzy, tak jak mówiłem, ostatnio mieliśmy na początku programu tablicę. Zagadka nam się troszkę przedłużyła. Także reżyser dzisiaj postanowił, że zamiast koperty na początku programu to da jakieś zagadki takie bez koperty, żeby było, było już sporo zwycięzców na początku programu. No i właśnie tą tablicę ostatnio mieliśmy, moi drodzy. I dobrze, że reżyser tej tablicy dzisiaj nie dał, bo naprawdę, moi drodzy, ostatnio tak tym markerem się popisałem, porysowałem po palcach, że ciężko to było zmyć. Musiałem, moi drodzy, zmywać e, zmywaczem od paznokci, także naprawdę musimy zakupić jakieś nowe markery, chyba. Kto ma pomysł? Znajdź ludzką twarz. Ale ten zmywa, zmywacz do paznokci nawet ma ładny zapach. Nie wiem czemu, ale niektórzy, moi drodzy, nie lubią takich zapachów, na przykład zapachu paliwa również. Ja lubię takie zapachy, ale niektórzy, nie wiem czemu, nie lubią. Jest nawet dosyć sporo osób. No dobrze, ale udało mi się zmyć. Nie ma dzisiaj żadnego markera na szczęście tutaj. Ale mamy mnóstwo kolejnych zagadek przygotowanych, moi drodzy. W tym momencie dwieście punktów. Jeszcze korzystajcie z tego, bo myślę, że zagadka jeszcze taka strasznie trudna nie jest. Reżyser przed programem mówił, że na początku będą oczywiście proste zagadki, ale moim zdaniem te zagadki ze znalezieniem ludzkiej twarzy, no to są jedne z najtrudniejszych zagadek w naszym programie. Ale komuś się udało. Halo, halo, witam. Jaka jest odpowiedź?
Witam bardzo serdecznie.
No witam, jaka jest odpowiedź?
Witam cię, Konopko dziewiętnaście.
dziewiętnaście. I to się oczywiście zgadza. Ja mogę już nawet zatwierdzić, bo tutaj znałem rozwiązanie. Ale przyznam szczerze, moi drodzy, że nawet w dzisiejszym programie tak dokładnie nie wiem, jakie są zagadki przygotowane. No dobrze, w takim razie kolejna zagadka. Już jest trudniej, prawda? Już mamy trzydzieści pól, ale tak, tak samo. Tak samo szukamy ludzkiej twarzy. No dobrze, w takim razie, moi drodzy, ostatnio graliśmy tablicę, bo sporo telefonów, mogliśmy sobie te odpowiedzi jakoś pokomentować. A tutaj niestety nie da się nic pokomentować. No co ja mogę tutaj pokomentować? Twarz, kawę. No za kawą zbyt bardzo nie przepadam. Kiedyś, moi drodzy, spróbowałem kawy i od razu powiedziałem, że nigdy więcej kawy się nie napiję. W ogóle, moi drodzy, nie wiem, jak ludzie mogą to pić. No właśnie, ale tutaj mamy tylko ziarenka kawy. I sporo tych ziarenek kawy, prawda? Mnóstwo ziarenek kawy rozsypanych po całym obrazku. Są te ziarenka kawy rozsypane. I już mamy trzydzieści pól, czyli jednak jest już troszkę trudniej. Ale zobaczcie, moi drodzy, rozpoczął się program i tak jakoś szybko te telefony dzisiaj dzwoniły. Już dwie osoby wygrały nagrody, a w tym momencie mamy do wygrania dwieście punktów, jak na razie. Ale reżyser mi tutaj od razu mówi, że nie dwieście punktów, tylko czterysta punktów. Zdążyłem tak szybko przeczytać, także Żadnych opóźnień nie ma. Reżyser od razu napisał czterysta punktów i od razu czterysta punktów ma. Proszę bardzo. Kto chce wygrać te czterysta punktów, moi drodzy? Zbliżamy się powoli do końca sezonu. To znaczy jeszcze nie tak zbyt bardzo, ale jeszcze mamy, moi drodzy, cztery programy. No to jest niewiele. Także kto wykorzysta dzisiaj swoją szansę? Być może na przykład w soboty nie możesz oglądać programu, tak jak zawsze program jest emitowany w soboty, a na przykład dzisiaj masz okazję wygrywać nagrodę, no to skorzystaj z tego, moi drodzy, bo naprawdę widzimy się dzisiaj wyjątkowo, a reżyser mówi, że są to zagadki tylko na rozgrzewkę na razie. Będą oczywiście trudniejsze. Jest telefon, halo, halo, jaka jest odpowiedź?
Halo, halo dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery. I tutaj też mogę już zatwierdzić, bo przyznam szczerze, że znałem rozwiązanie, także gratuluję. I co teraz? Uwaga, teraz reżyser dla was przygotował niespodziankę. Co to będzie, moi drodzy? Zobaczcie, co ja tutaj mam. Mam kopertę. No właśnie, nie ma żadnego markera, nie ma tablicy, jest po prostu zwykła koperta. I w tej kopercie, moi drodzy, znajduje się rozwiązanie. Ale co? No właśnie, poproszę już o pokazanie polecenia. Pojawiła nam, pojawiła nam się taka mała nawet podpowiedź graficzna. I co należy zrobić, moi drodzy? Szukamy słowa z koperty i wiemy, że w mojej kopercie znajduje się państwo zakończone literkami J A. No właśnie, moi drodzy, zwróćcie uwagę na końcówkę. Szukamy w tym momencie nazwy państwa, które, które zakończone jest literkami J A. Kto pokombinuje, już oczywiście zapraszam, rozwiązanie prawidłowe jest ukryte w mojej kopercie czerwonej, takiej granatowej. W tej kopercie, moi drodzy, jest prawidłowe rozwiązanie ukryte, czyli jakaś nazwa państwa zakończona literkami J A. Zwróćcie uwagę dokładnie na tą końcówkę tych liter, no bo właśnie o to chodzi. Ta końcówka jest ważna. Nie mamy podanej pierwszej litery, co często ma takie miejsce, tylko mamy podane dwie ostatnie litery. Także myślę, że troszkę trudniej, ale w takim razie, moi drodzy, sto punktów za prostą zagadkę. No już myśleliście, reżyser was tutaj wystraszył, że robiło się coraz, coraz trudniej, prawda? A tutaj taka mała niespodzianka, korzystajcie z tego, bo jednak trudne zagadki również są przygotowane dzisiaj. sto punktów do wygrania za znalezienie nazwy państwa zakończonej literkami J A. No i kto taką nazwę znajdzie, już oczywiście zapraszam. Co się kryje w tej kopercie? A w kopercie mogę wam, moi drodzy, zagwarantować, że bardzo, bardzo prosta nazwa jest ukryta. Także jeszcze chwilkę oczywiście czekamy. No może przypomnijcie sobie wakacje, gdzie byliście na wakacjach i może te państwo, gdzie, w którym byliście, właśnie tutaj pasuje do naszego diagramu. Halo, halo, witam, jaka jest odpowiedź?
Tunezja.
Tunezja, no też jeszcze nie. No ale dobrze, czekamy dalej. No to teraz, moi drodzy, troszkę sobie wakacje poprzypominamy, które już niedługo. Być może wydaje się, że jeszcze długo, ale tak naprawdę, moi drodzy, na pewno mniej do wakacji czasu niż więcej, prawda? Także teraz sobie poprze-, poprzypominajcie, poszukajcie jakiejś nazwy państwa, które jest zakończone literkami J A. Na pewno to nie jest Polska. Niestety.
Nie wiem, może jakieś państwa wokół Polski? No nie wiem, Niemcy nie pasuje. Co tam jeszcze mamy? No dobrze, moi drodzy, ja nic nie mówię, żeby wam tutaj nie podpowiadać. Zastanówcie się, ta zagadka naprawdę trudna e, nie jest. Mamy kolejny telefon. Halo, halo, jaka jest odpowiedź?
Szkocja.
Szkocja. Też jeszcze nie. No ale dobrze, to w takim razie do trzech razy sztuka, moi drodzy, dwa telefony w sprawie tej zagadki usłyszałem. Tunezja oraz Szkocja, tak? Dwie propozycje. To w takim razie do trzech razy sztuka. Mam nadzieję, że się komuś za chwilkę uda. W tej kopercie, moi drodzy, jest prawidłowe rozwiązanie. Tak się dziwię, że reżyser